Polecam muzyczne pocztówki Karoli. Dla Karolinki od Poli. Kocham cię, Kacia. Jesteś najlepszą ciocią ze świata. No.
Cześć, witajcie. Michał Bigoraj. Porozmawiajmy nie tylko o muzyce. Zapraszam Was na wyjątkowy odcinek mojego vloga. Wyjątkowy z dwóch powodów. Po pierwsze, to nie wiadomo, czy ten materiał w ogóle obejrzycie, bo będzie to zależeć od bohaterki tego materiału. I to jest właśnie powód drugiej wyjątkowości tego filmu, bowiem ten vlog dedykowany jest mojej najlepszej przyjaciółce, Karolinie Renc, która jednak zdecydowanie bardziej od swego pełnego imienia woli formę zdrobniałą, czyli formę Karola. I ta forma jest również elementem nazwy jej fantastycznego fotograficznego profilu na Facebooku Muzyczne Pocztówki Karoli. Fotografia koncertowa jest niezwykle ważnym elementem branży muzycznej. Koncerty, wydarzenia muzyczne ilustrowane zdjęciami są o wiele lepiej odebrane przez czytelników, przez słuchających, przez widzów i są świetną ilustracją materiałów dziennikarskich. Ja jak tylko mam taką możliwość, to staram się materiały dziennikarskie zdjęciami ilustrować. Bardzo często są to zdjęcia wykonane przez Karolę. Dodajmy, że świetne zdjęcia. Karola zresztą jest również bardzo dobrą dziennikarką. Sama pisze teksty coraz lepiej, coraz częściej, coraz śmielej. Mam nadzieję, że w tym kierunku również będzie się rozwijała. Ale dzisiaj, z okazji jej urodzin, bowiem w momencie, jak ten film obejrzy, będzie obchodziła swoje kolejne urodziny, chciałbym zrobić jej prezent, na który jak nikt inny zasługuje. Nie tylko dlatego, że jest wspaniałą przyjaciółką i cudownym człowiekiem, ale w kontekście tego filmu przede wszystkim dlatego, że jest świetnym fotografem.
Jednym z najlepszych spośród tych, z którymi miałem okazję współpracować, a było ich naprawdę wielu. Ale żaden z nich nie miał takiej pasji do tego, co robi jak Karola. A ta pasja jest widoczna nie tylko w dziedzinie muzyki. Oczywiście muzyka jest dominującą branżą, dominującym zagadnieniem w jej twórczości fotograficznej. Robi, tak jak powiedziałam, zdjęcia głównie na koncertach muzyki rockowej, ale nie tylko. Robi też jednak zdjęcia przy okazji innych wydarzeń kulturalnych, ale także prywatnych. Robi zdjęcia różne, ale zawsze świetne. Myślę, że wielu z Was zna jej profil, zna jej twórczość, sama może do tych zdjęć się odnieść. Jeżeli ktoś jeszcze jednak tego profilu fotograficznego nie zna, to mam nadzieję, że po tym filmie jak najszybciej nadrobi zaległości, z profilem się zapozna, polubi go, zaobserwuje i będzie śledził. A żeby Was do tego zachęcić, to pozwoliłem sobie poprosić o wypowiedź na temat tego profilu różne osoby, którym Karola robiła zdjęcia lub na potrzeby których te zdjęcia wykonywała. Zatem chciałbym, żebyście zobaczyli, co te osoby mają do powiedzenia na temat Karoli i jej twórczości. Dodam tylko od siebie, że kolejność zaprezentowanych tu materiałów będzie chronologiczna. Wyjątkiem była widoczna tylko w intro tego filmu Pola, siostrzenica Karoliny. Muzyczne pocztówki Karoli to profil, który Wam serdecznie polecam. Znakomitej fotografki i jeszcze lepszej przyjaciółki. Mam nadzieję, że po tym filmie, jeżeli ktoś jeszcze tego profilu nie obserwuje, to jak najszybciej zacznie to robić. Dobrej zabawy. Oglądajcie.
Cześć, z tej strony Zenek Kupatasa. Jest to rzecz godna pochwały uchwycić w obiektywie tłum rozszalały i na scenie tańce dzikie. Także nie szczędźcie pochwał do woli muzycznej pocztówce Karoli.
Hej, z tej strony Robert Serafiniak, polski fan club Depeche Mode Faith. Serdecznie zapraszam na fajny fanpage poświęcony fotografii koncertowej świetnej pani fotograf Karoliny. Jest to muzyczne pocztówki Karoli. Bardzo serdecznie zapraszam do spojrzenia w ten fanpage i pozdrowienia i podziękowania dla całej jej pracy. Trzymajcie się. Jeszcze jedno, niech moc będzie z tobą.
Cześć Karola, tu Kefir z kapeli The Bill oraz Misiek. Z dobrze poinformowanego źródła wiem, że za parę dni będziesz obchodzić swoje kolejne urodziny i z tej okazji w imieniu własnym oraz całego zespołu życzę Ci spełnienia marzeń, tych osobistych i tych zawodowych. Wiem też o Twojej pasji fotografowania. Muzyczne pocztówki Karoli to profil, który z przyjemnością odwiedzam i wszystkim polecam. Niech Twoje fotografie zaskakują oryginalnością i stają się inspiracją dla innych. I pamiętaj, nie istnieją reguły opisujące dobrą fotografię. Są tylko dobre fotografie. Wszystkiego najlepszego.
Witajcie, kochani! Z tej strony zespół Ziembul. Chcieliśmy bardzo serdecznie polecić profil naszej koleżanki Karoliny. Profil nazywa się Muzyczne Pocztówki Karoli. Karolina robi zdjęcia koncertowe, nam też niejednokrotnie robiła, bardzo ładne zdjęcia. Polecamy, obserwujcie, trzymamy kciuki za Karolinę, żeby rozwijała swoją pasję i do zobaczenia na koncertach. Hejo! Panie! No.
Cześć, nazywam się Staszek Sknarski. Jestem w tej chwili na Bielskiej 30 w klubie muzycznym. Serdecznie Was zapraszam, przychodźcie na Bielską. Ale teraz jeszcze serdecznie zapraszam, wchodźcie na Facebook na muzyczne pocztówki Karoli. Tam są same muzyczne perełki. Wchodźcie, oglądajcie i cieszcie się z muzyki i cieszcie się z tego, co słyszycie i widzicie. Zapraszam serdecznie.
Cześć, tu Ela Kwiatkowska z Opola. Karolinko kochana, cieszę się, że mogę być częścią tego dnia dla Ciebie tak bardzo uroczystego, Twoich pięknych urodzinek. Chciałabym Ci z tej okazji złożyć najserdeczniejsze życzenia z całego serca. Życzę Ci spełniania, spełniania marzeń. Przede wszystkim rozwijania cudownie zapowiadającej się Twojej stronki muzyczne pocztówki Karoli, która wiem, że będzie dużym, dużym przebojem internetowym. Chciałabym Ci też złożyć życzenia wszelkiej pomyślności, miłości, wytrwałości i wiary we wszystko w to, co sobie wymarzysz, zapragniesz w całej Twojej drodze przez życie. Cudownych muzycznych spotkań, bo to dla Ciebie jest bardzo w tej chwili ważne. No i cudownych spotkań z przyjaciółmi, spotykania wyjątkowo życzliwych dla Ciebie ludzi przez całe Twoje życie. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Najserdeczniejsze życzenia. Pa, kochana.
Cześć, tu Jelonek. Wspominam muzyczne pocztówki Karoli.
Jestem Pola. Jestem siostrzenicą Karoliny. Polecam muzyczne pocztówki Karoli i od Michała, ode mnie, od Ernesta, od taty, od mamy. Kocham cię. Zastar. Jestem Ernest i Karolinka. Chcę zaprosić cię do pustówki muzyczne. Karolinka od Ernesta.
Miła Karolina, z tej strony Jarek Ważny z grupy Kult. W tym ważnym dla Ciebie dniu chciałem Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, bo ono najważniejsze, i dużo miłości, bo ona, nie wiem czy nie równie ważna, jeśli nie ważniejsza od tego zdrowia. Niech tego Ci nigdy nie brakuje, a wszystko co złe Cię omija i żeby Twój blog muzyczne pocztówki Karoli rozwijał się nadal z taką intensywnością, w takim tempie i żebyś go robiła nadal z tak wielką pasją, jak czynisz to do tej pory. Tego Tobie z całego serca życzę. Niech się spełni. Wszystkiego dobrego.
Cześć, z tej strony Łukasz Jakubowicz, Made in Warsaw Purple Day. W dniu Twoich urodzin chciałem Ci życzyć wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrówka, no bo ono jest najważniejsze i jego nie można kupić, ale także realizacji pasji i możliwości podążania za głosem serca i robienia tego, co naprawdę kochasz. No a widać po Twoich fotkach i po profilu muzyczne pocztówki Karoli, że robisz naprawdę fajną robotę, masz talent i trzymaj tak dalej. Wszystkiego dobrego, cześć.
Siema, tu Johnny Reb, prowadzący kanał Johnny Reb, oczywiście, i Johnny Reb Lifestyle. Moi drodzy, chciałbym serdecznie polecić profil facebookowy Karoli, muzyczne pocztówki Karoli. Karolina skupia się głównie na fotografii koncertów rockowych, ale nie tylko. A w związku z tym, że ja jestem wychowany na rock'n'rollu i jestem rock'n'rollowym zwierzem, to każda działalność, która się przyczynia do tego, że ta muzyka jeszcze żyje i ma się w miarę dobrze, mam nadzieję, <clears throat> to jest, słuchajcie, jak najbardziej na plus. Karola jest po prostu super dziewczyną, która zresztą też ogląda moje kanały YouTube'owe i I ogólnie serdecznie polecam jej działalność, bo robi super zdjęcia, w związku z czym chciałbym mocniej podpromować jej działalność.
Cześć, z tej strony Marek Teler, pisarz i dziennikarz. Polecam Wam serdecznie stronę muzyczne pocztówki Karoli, ponieważ znajdziecie tam dużo ciekawych zdjęć. Wiem, jak trudna jest fotografia koncertowa, więc jestem pełen podziwu dla zdolności autorki tejże strony.
Cześć, z tej strony Przemek Lembicz z kwartetu Proforma. Chciałbym Wam wszystkim serdecznie polecić fanpage na Facebooku Muzyczne Pocztówki Karoli. Kiedy Karola robiła nam zdjęcia, czuliśmy się naprawdę wyjątkowo. Polecam Muzyczne Pocztówki Karoli.
All right, Polska. This is Paul Ashworth, Mick from Not the Rolling Stones. I'm just here to tell you to check out Karola's musical postcards. We've worked with her. Top stuff. Check it out. All right.
Przeglądając zdjęcia z koncertów, najbardziej lubię te, na których poprzez świetne ujęcia gestów, mimiki, gry świateł słyszę muzykę. I tak właśnie się czuję, kiedy oglądam zdjęcia na muzycznych pocztówkach Karoli. Karola, dzięki Ci naprawdę za te świetne zdjęcia. Razem z Tobą jestem wtedy na tych koncertach i przeżywam tą muzykę razem z Tobą i te emocje. Z okazji urodzin życzę Ci, aby ta pasja nigdy Ci nie przeszła, żebyś potrafiła się tą radością dzielić z innymi, z bycia na koncertach. Ja dzięki tym Twoim zdjęciom przeżywam te koncerty razem z Tobą i jestem. Z okazji urodzin wszystkiego, wszystkiego najlepszego i żeby ta pasja towarzyszyła Ci przez całe życie. Cudowności, przyjemności. Pozdrawiam. Agnieszka Chwesiuk.
Cześć, prywatnie jestem siostrą Karoliny, zawodowo i hobbystycznie tworzę markę Matka Polki. Wielokrotnie razem z moimi udziergami stawałam przed obiektywem Karoliny, ale też niejednokrotnie miałam okazję podziwiać rozwój jej pasji, będąc z nią na koncertach. Wiecie, co Wam powiem, dobra jest w tym, co robi i dlatego zachęcam Was do śledzenia jej facebookowego profilu Muzyczne Pocztówki Karoli. Pozdrawiam!
Hej, z tej strony Damian Baranowski, doktor technologii żywności i żywienia człowieka, tancerz, jeżeli chodzi o hobby, a prywatnie przyjaciel Karoli oraz fan jej twórczości. Serdecznie Was zachęcam, serdecznie polecam, aby zaobserwować, polubić profil Muzyczne Pocztówki Karoli. Karola, będąc pasjonatką zarówno muzyki, jak i fotografii, świetnie oddaje wszelkie koncerty, eventy muzyczne na zdjęciach. Będziecie w stanie zobaczyć, w jaki sposób różne szczegóły, różne piękne ujęcia jest w stanie odwzorować na zdjęciach. Serdecznie polecam. Pozdrawiam.
Witajcie. Jestem mamą Karoliny. Jestem na emeryturze. Bardzo ją kocham za to, co ona robi. Śledzę jej kanał, śledzę jej relacje z koncertów muzycznych. Teraz mam dużo czasu. To nawet ostatnio byłam na koncercie z Czerwonych Gitar, który mnie zainspirował dziennikarz Michał Bigoraj. Popiszmy i porozmawiajmy o muzyce. Dlatego też córka Karolina nabrała takiej pasji, że pisze piękne teksty o koncertach muzycznych, a także i robi piękne zdjęcia. Dlatego też jestem z niej dumna i chciałabym wszystkich zachęcić, zaprosić do oglądania muzycznych pocztówek Karoli. Dziękuję.
Mam na imię Andrzej, jestem tatą Karoliny. Wraz z moimi wnuczętami, której tutaj Polki nie ma akurat, oglądamy często muzyczne pocztówki Karoli.
100 lat.
Tak jak to w podstawówce przychodził fotograf do szkoły, dzieci szły, ustawiały się na ławeczkę z góry, z dołu. No i takie zdjęcia, jak później patrzyłem, no to zawsze po prostu wyszedłem najgorzej ze wszystkich. No i taka trauma właśnie, ale do czasu, gdy któregoś to pięknego weekendu z Karolinką wyszliśmy na spacer po Gdańsku. No jak wtedy zobaczyłem zdjęcia, tak od tamtej pory śmiało chodzę bez kaptura. Gdy migawkę słyszę od Karoliny, to po prostu wiem, że nie muszę się stresować, spinać, że zdjęcie będzie po prostu idealne. Nadawało będzie się po prostu do najlepszej kolekcji. Także słuchajcie, macie teraz okazję, Karolina otwiera swoją działalność w tym zakresie, więc walcie śmiało do niej.
Cześć moi drodzy, tu Ula Fryska. Czy znacie już muzyczne pocztówki Karoli? Jeszcze nie? To szybciutko, szybciutko, bo dziewczyna się rozkręca.
Cześć, tu Marshall z Pull the Wire. Karolina obchodzi niedługo urodziny i w związku z tym najlepsze, co można zrobić, to wspierać czyjeś pasję, czyjąś sztukę i zróbcie jej prezent i zaobserwujcie jej profil Muzyczne Pocztówki Karoli. Pozdrawiam, Marshall z Pull the Wire.
Karolino, jako obiekty Twoich zdjęć chcieliśmy bardzo serdecznie pogratulować rozpoczęcia Twojego wspaniałego blogu pod tytułem Muzyczne Pocztówki Karoli. Bardzo za niego dziękujemy, bardzo nam miło, że zechciałaś nas złapać i do zobaczenia tamże. Pstryk.
Karolino, z tej strony Monika z InfoMusic. Z okazji Twojego święta życzę Ci spełnienia kolejnych Twoich koncertowych marzeń, rozwoju profilu Muzyczne Pocztówki Karoli, zdrowia, szczęścia i wszystkiego, o czym tak naprawdę tylko Ty wiesz. Pozdrawiam.
Cześć Karolina, witaj, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. A przy okazji sprawdźcie profil Karoliny, muzyczne pocztówki Karoli.
Siemanko, tu Daniel, prezes polskiego fanklubu The Rolling Stones oraz Natalia i Faziek. No, on jest najważniejszy tutaj, ale w zupełnie innej sprawie, bo jest taka osoba, bardzo fajna osoba, Karola. Karola jest świetnym człowiekiem, przesympatyczną dziewczyną, która robi genialne zdjęcia, muzyczne zdjęcia. I Faziek też. Wszyscy tutaj jak siedzimy, robiła nam foty i naprawdę jesteśmy z tego powodu bardzo przeszczęśliwi, bo trafiliśmy na bardzo piękne pamiątki
I to muzyczne pamiątki.
i to muzyczne pamiątki, dlatego polecamy serdecznie muzyczne pocztówki Karoli. Tam klikajcie, lajkujcie, oglądajcie, udostępniajcie, róbcie wszystko, bo dziewczyna na to zasługuje. Polecamy.
Polecamy.
To jeszcze ja na koniec, ponieważ bardzo często Karoli na koncertach podczas jej fotograficznej pracy towarzyszy widoczna ze mną kurczakowa rodzina, Filutek, natomiast bowiem i Homer, i owe kurczaki też chciały powiedzieć coś od siebie, ale ponieważ nie każdy zna ich mowę, to poprosiły mnie o tłumaczenie, zatem postaram się spełnić ich prośbę. Muzyczne pocztówki Karoli. Muzyczne pocztówki Karoli. Było to podsumowanie. Jak widać, kurczaki też profil polecają. Polecam oczywiście również go ja. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!